Cześć, witajcie na kanale Biegam po wsi. Dzisiaj jesteśmy w uzdrowiskowej miejscowości o nazwie Solec Zdrój. Zaczniemy może od takiej trasy, e, trasy drzewek takich kolorowych, różnych, ciekawych. Zobaczcie, jaka piękna kapliczka. Wow! Byliśmy tu wczoraj wieczorem i ona była cała podświetlona tymi lampionami, które są w środku, tymi zniczami, ale będziemy szli teraz tą piękną trasą. Można sobie tu przysiąść, aczkolwiek wiadomo, że są brudne te ławki. Potem jak częściej więcej osób będzie siedziało na tych ławkach, no to przecież wytrą same, nie? Ale są śmietniki, jest niedziela, więc słychać kościół. Tam jakaś taka wieżyczka w tle się jawi z tego popularnego kamyka tutaj. Większość domów tu jest zbudowana, tych starych. Myślę, że więcej potencjału jest, jak faktycznie będzie lato, nie?
Mhm.
I tutaj już wchodzimy na taki deptak. Na tym deptaku zazwyczaj jest więcej ludzi, ale teraz jest poranek specjalnie wybrany przez nas, żeby, no, żeby wam pokazać, jak to wygląda po czystości. Tutaj mamy willę Halina, która jest, z tego co widzę, na dzień dzisiejszy nieczynna, a może i czynna.
Na dole jest jakiś remont, nie?
Aha, tak, zawsze możecie sprawdzić, czy, czy jest, są dostępne pokoje. Tu mamy zaproszenie do restauracji Chleb i Wino, pobyty prywatne również. I za chwilę wam pokażę tą trasę. Zobaczcie, czy się Oli w ogóle podoba.
Mi się to bardzo podoba, zaskoczyło mnie to, ale co dobre, że myśmy dotąd doszli i nie potrafiliśmy znaleźć parku zdrojowego, który jest tak naprawdę tam zaraz, w tamtą stronę.
No właśnie, czyli co? Tam może pójdziemy, jak będziemy szli z powrotem, a teraz pójdziemy do tego parku po prostu.
Myślę, że tak.
Tutaj wieczorem to wszystko jest oświetlone. Ławki bardzo mi się podobają. One są takie dosyć wygodne, ponieważ można jak na leżaku <laughs> sobie leżeć, nie?
Szeroko.
W tym sercu zrobiliśmy sobie zdjęcie. Zdjęcia właściwie osobno. E, one właśnie teraz lecą. Myślałem, że to są prawdziwe ptaki, a to są sztuczne. Apteka, jakby ktoś potrzebował. No i tu jeden z pierwszych takich opuszczonych e, pensjonatów, może e, sanatoriów. Niestety nie udało się wejść, ponieważ jest zamknięty, więc nie próbujcie. No ale tak wygląda ciekawie. Pewnie jak tętnił życiem, to tutaj wykorzystywany był ten e, balkon na jakieś grille, albo i nie. Tu mamy sanatorium Jasna, tak się nazywa. Też filary, bardzo gustowne to jest. Zobaczcie tam, tam jest ciąg dalszy ulicy. E, no tam można potem do term dojechać.
Tutaj jawi nam się kościółek z pięknym, z piękną figurką Matki Boskiej, jak dobrze pamiętam. No i tu butik. Jak ktoś lubi berety, kapelusiki, to jak najbardziej można się tu wybrać do tego butiku. Tutaj reklama restauracji Chleb i Wino. No i sanatorium Jasna od tej strony. Mamy recepcję i piękne filary kojarzące się z starożytną Grecją.
I to jest jedno z pierwszych sanatoriów tutaj, tak? Jedno z tych pierwszych budynków. Ono jest od początku na wszystkich widokówkach. Kupiłam dzisiaj magnes i też tam mamy to sanatorium.
Ola wybiegła przed nami, biegnie tu. Po prawej stronie mamy kolejny, kolejne sanatorium. Fajna kolorystyka. Po lewej również jakieś sanatorium. No i zobacz, tutaj fontanna razem z hamakiem.
No. Ale jest jeszcze za wcześnie, żeby puścić wodę w fontannie, bo mogą być przymrozki.
I chyba za wcześnie. No właśnie. Ale sam park, powiem Ci, fajnie jest zagospodarowany. No może nie jest to Kudowa Zdrój.
No ale e, jestem ciekawa go e, gdzieś po bokach, bo no to jest główna aleja, ale gdzieś po bokach. Wczoraj przechodziliśmy koło tężni. Jest jakiś e, staw i to wcale nie mały.
To jest ścieżka zdrowia, ale wymazane są te, <laughs> wiesz. A co tutaj jest? A, to są takie apartamenty podróżą. Taki mały domek. Ty, tutaj mogło być fajnie.
On jest do wynajęcia w całości, z tego co kojarzę.
Aha. Ale zobacz, parking. Jesteś tak naprawdę po środku tego parku. Fajnie.
Popatrz, ale tu się już, tu jest fajnie, tu się już fajnie skończyło.
No. No niestety. I samochód jedzie. Tam znowu się jawią jakieś wille. Tam była willa Prus, tak?
Mhm.
Tu mam willę Marta, ale ładnie odrestaurowane są te budynki. I wszędzie te filary dominują, bo w willi Marta też tak wygląda to, że są filary po prostu.
Mhm, ładnie.
Filary, albo inaczej kolumny, to się chyba kolumna.
Tak. Ale bardzo ładnie są odremontowane te budynki, jeżeli już są.
Ładna jest ta willa Irena. Mhm. Zobacz. I bratki.
No, ale już bratki widziałam, bo to już, już jest taka pora, że, że one sobie już poradzą na dworze spokojnie.
To jest też taka kolumna, taka jakby dorycka, coś takiego. Tylko co to jest?
Nie wiem.
Tak szybko chodzimy, ale chcę po prostu wam to nagrać.
W pigułce.
W pigułce, dokładnie. Tam była apteka, więc wszystko na temat. Tam jest faktycznie na tej kolumnie Jezus chyba, tak coś mi się wydaje.
Ale ścieżka tutaj nieciekawa, nie?
No, ale ona jest taka w stylu romantycznym, powiem ci. Tak, to jest serce Jezusa po prostu. Kolumna jest dosyć wysoka, więc te blisko To jest troszkę daleko. Dziwnie wygląda ten Jezus, bo ma takie oczy, jakby nie miał oczu. No i tam widać ten żółty budynek. O, tutaj jest ten żółty budynek, żółto-brązowy. Ale jak te choineczki wzbiją w górę za parę lat, no to tutaj taki lasek się zrobi. Tutaj ostatnie pomruki jesieni, tej, która była. <laughs>
To zostanie aż do wiosny.
No. No a tutaj plac budowy. Widzę, że tu budują kolejny hotel, sanatorium, ale też jest bardzo podobna ta budowla do tych innych budowli, które widzieliśmy wcześniej. Ona tak przypomina bardziej ten hotel, Mineral Hotel, który jest tam.
Tak, albo ten raj, nie?
E, tak, Malinowy Raj.
Malinowy raj.
My z kolei zatrzymaliśmy się w Solewo. O, a tutaj dla zwierząt jest paśnik. Zobacz, paśnik.
Czyli przychodzą.
No powiem Ci, fajnie, nie? Szczerze to my teraz pierwszy raz idziemy tą ścieżką akurat.
Tak.
Wczoraj nie byliśmy tutaj. Wczoraj tam żeśmy szli wzdłuż tych mm, tuj. Tam jest taka ścieżka dosyć przerażająca, bo było zupełnie ciemno, a myśmy szli
Ale zupełnie jakoś tak czuję się tu bezpiecznie. Może dlatego, że o tej porze roku jest po prostu pusto.
drabinki, ale takie nie zrobione przez Unię, tylko taką, takie po prostu z dawien dawna. Tam w dole widać stawy. Mamy jeden taki troszkę niedokończony, w sensie niezalany. Budkę taką na kaczki. Kaczki żeśmy wczoraj słyszeli, ale żeśmy nie widzieli, bo było ciemno.
Ja nie wiem, czy to nie wrzeszczały łabędzie.
Albo łabędzie, które właśnie mamy tam. Może uda się ich na, je nagrać.
Takie małe?
No tak, tak, to tutaj jest.
Ja myślałam, że to będzie taki ogromny dalek.
Nie, bo jest jeszcze jeden, który jest gdzieś w tamtym rejonie i można na nim na łódkach pojeździć. I one są połączone tym takim właśnie...
Ale zobacz, coś tu regulują.
Tak, bo to będzie razem połączone po prostu.
Mhm.
Taka symulowana rzeka. Tam mamy kaczki. Kaczki to są?
Tak, tylko taki gatunek.
A, inny gatunek kaczek po prostu. Ale ładnie ptaszki ćwierkają. I tu znowu takie gustowne jakieś pomieszczenia sanatoryjne. Nie wiem, może tu jest jakaś rozlewnia wód mineralnych. Wow, patrz.
Uważaj, bo one wiesz, będą sypać.
Tak blisko podchodzisz do mnie. A czemu nie pływasz tam w tej wodzie? Co? Kaczki cię wkurzają?
Ciekawe, jak smakuje łabędź.
Jak jest taki, tak smakuje, jak jest ładny, to pewnie dobrze. Ale to są jakieś takie młode, mi się wydaje.
Myślisz?
Ładne są, naprawdę ładne są.
I one w pary się łączą na całe życie, więc to może być mąż i żona.
Para.
<laughs>
<laughs> Mąż i żona, fajnie. No tutaj troszkę tak to wygląda jeszcze niedoskonale, ale myślę, że nie powinniśmy się tym przejmować, ponieważ to wszystko jest w trakcie budowy akurat.
I to wygląda właśnie tak podobnie te przejścia jak w źródłach tam mineralnych, w tych kąpielach.
Tak.
Więc to mogą być jakieś przejścia.
Mhm. Tu mamy kawiarnię Szyb Solecki. Też kolumny.
No myślę, że jakby tu przyjechać za dwa lata, to już to będzie jakoś ogarnięte.
A tak, na pewno. Tam widać właśnie baseny mineralne w Solcu Zdroju. Jakaś łódeczka. I znowu będziemy przechodzić obok tych łabędzi. Mam nadzieję, że mnie nie zaatakują te łabędzie. Dzień dobry. Obejdę cię tak naokoło, bo mnie jakoś stresujesz, wiesz? Nie wiem, to wygląda mi na ochroniarza. Wygląda mi na ochroniarza. Patrz, oni obyd-, obydwie atakują mnie.
No,
<laughs>
może mają gdzieś gniazdo.
Może. A ten się cieszy jak koka.
Mhm. O, a tam jest tężnia, która jest na razie wyłączona.
Mhm.
No tak człapią.
Ale fajne są, powiem ci, naprawdę.
Mhm.
Nie spodziewałem się, że one tak blisko będą podchodzić. Tak trochę nie chcą nas wpuścić tam, nie?
Nie, wpuszczą, wpuszczą, tylko czy chcesz tam iść?
No poszedłbym. Żeby trochę przejść wzdłuż tego, wiesz?
Mhm. Jak coś przebąkują.
Przebąkują, <laughs> tak.
Ktoś przyjdzie, razem powiedzieliśmy.
No, mam nadzieję, że nie. Ale tutaj zobaczcie. Jest taki zalew. Tam mamy kaczki, mewy widzę. Łódeczka jest. A to też jest jakaś kaczka, nie?
To, to tak, albo to jest jakaś gęś.
Może gęś. Gęś to jest. Tak, tak. I tam to też były gęsi.
E, chyba tak.
To są kaczki.
Gdzieś tam lecą. A tutaj te...
Tu leci kaczka, o, kaczka leci.
No, leciała tam właśnie, no. A to oni cały czas nas śledzą, powiem ci.
No trochę tak za nami
No tak chodzą za nami.
podążają.
Nie wiem, czy to nie jest tak, że one są głodne, a są dokarmiane, wiesz? Też tak może być.
Możliwe, no ale ja nie będę, wiesz, nie powinno się ich tak naprawdę dokarmiać żadnym chlebem, niczym takim, nie?
Jakoś tak sobie wyobraziłem, że sobie tak pływamy tą łódką po tym małym, bo małym, <laughs> ale stawie. Bo to nie jest jezioro, to staw taki, nie?
Tak. Zrobię może jakieś epickie zdjęcie.
Dobra. A ja się jeszcze przejdę tam, tak?
Okej.
Tu jest ta tężnia, co Ola o niej mówiła. No i tam praktycznie jest koniec tego parku. Taki fajny, chłodny wiaterek wieje. No mamy wiosnę po prostu. Taka wysepka. Coś tam mówi. Ta gęś. No i łódeczka. Taka żółta z pomarańczowymi elementami. Ładnie to wygląda. Mam wrażenie, że na filmie może to jeszcze lepiej wyglądać niż w rzeczywistości.
Magia kina.
<laughs> Może tak być. Także myślę, że można zaprosić do Solca Zdroju.
Oprócz tego e, niedaleko mamy co? Mamy Pacanów, możemy iść podkuć.
Podkuć kopyta.
No. Więc można zwiedzić Pacanów.
E...
Można e, zwiedzić Zalipie, w którym byliśmy.
Tak, Zalipie jest bardzo ładne, naprawdę.
Tak, to warto sobie zobaczyć. Więc e, w promieniu tak dwudziestu do dwudziestu pięciu kilometrów można się wypuścić i coś znaleźć.
Hmm?
Ja myślę, że jest mnóstwo rzeczy, których nie znaleźliśmy, ale tutaj spokojnie można ciekawie spędzić trzy cztery dni. Dwa tygodnie może nie. Tydzień też byłoby mi za dużo.
To znaczy py pytanie, by, pytanie, czy ktoś jest zmotoryzowany, bo jak jest zmotoryzowany, albo jeździ na rowerach, no to wydaje mi się, że tutaj dużo zwiedzi.
Ale dwie noce za mało.
Jak nie jest zmotoryzowany, no to zostaje ten park i powiedzmy tam te dwa kilometry w bok, nie?
No, to jest racja.
Lądek Zdrój był takim najbardziej opuszczonym miejscem. Tam było dużo miejsc opuszczonych. Tutaj tego aż tak nie ma, nie?
Teraz po powodzi. No.
No bo tutaj powódź raczej nie dotknęła. Chociaż nie wiem, może to wylało, co tam teraz jest remontowane. Nie zgłębiłem tego. Słychać, jak tam <laughs> szaleją.
Tęsknię za tobą.
No. <laughs>
Bo ten jeden się na ciebie uwziął, taka prawda jest.
No tak się patrzył cały czas na mnie, nie? Wiesz. O, wiewiórkę widzę. A myśmy kiedyś też mieli w, w ogrodzie <laughs> wiewiórkę, nie?
Tak, ale ona była krótko. Nie wiem czemu u nas. Może jej nie pasowały ptaki, a może koty.
Może koty.
Koty.
Tak, tu mamy taki krzyż. Więc jak ktoś będzie chciał się pomodlić, czy przejście stamtąd tego krzyża, też bardzo fajny pomysł, taka wycieczka dla osób, które są zmęczone.
Powinna być ławeczka.
Mogłaby być właśnie gdzieś tak tutaj w tym, w tym rejonie, nie?
Tak.
Ale widzicie, można sobie na rowerze pojeździć.
Też nie jest jakoś mega bardzo dużo kilometrów. No, w ogóle warto się rozglądać, bo jak się patrzy znów z drugiej strony za pleców, no to widać po prostu jakby inaczej to wszystko. Jakby było słonecznie, tak jak wczoraj, to sytuacja była jeszcze inna. Zobaczcie, tu są budki lęgowe i w środku są ptaszki. Tego tak stąd nie widać, ale są. Tak samo tutaj też jest budka lęgowa i tam jest budka lęgowa. Także no, ładnie to wygląda. A tam jest Ola, która się rozbiera. A tu jestem ja jeszcze nie rozebrany. Byliśmy tylko w dwóch restauracjach tutaj na obiedzie. Pierwsza restauracja to była Syrenka i to akurat polecam ja osobiście. Słucham? Jest! Wow! No, ją dostrzegłaś.
Bo mi przebiegła.
Jest, blisko tu jest, no. Jaka fajna. O, nie wiem, czy widzicie, ale jest.
Szkoda, że nie mam orzechów, bo ponoć jak się uderza orzechami, to one przyjdą.
Tak?
No, bo słyszą ten dźwięk. Złapię za ogon.
<laughs> Chyba mi się nie uda, wiesz. Ale siedzi tam między drzewami. I nic, siedzi po prostu. I poszła gdzieś tam na górę. Dobra, to jej nie będziemy przeszkadzać. Tutaj mamy jakiś targ obuwia i tak dalej. A my idziemy do kościoła. Zerknąć, jak to wygląda w kościele. Tutaj też ławeczki. No tu już nie można, znaczy można wjeżdżać, ale jest teren. Kończy się teren zabudowania. Mamy sklep spożywczy. Tak żeby komuś mało było śniadań na przykład, to może sobie tutaj podejść. I magnesy można kupić. Tutaj palmy, świeże pomidory, miody, czosnek. No, dużo ciekawych rzeczy. No i ten kościół wybielony. To jest chyba... Ja myślałem, że to jest Maria Magdalena, ale to jest chyba po prostu Matka Boska. Zaraz podejdziemy, to zobaczymy. To jest pomnik ten na pamiątkę jubileuszu Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny, parafianie soleccy. On jest z tysiąc dziewięćset czwartego roku. Nieprawdopodobne. Co tam oglądasz?
Galeria, z tym, że jest zamknięta dzisiaj.
No bo niedziela.
Przy, i w sobotę jest krótko otwarta, więc to po prostu no, trzeba sobie upolować godzinę.
No, jak ktoś więcej dni tu jest, to, to sobie upoluje. A my idziemy do kościoła. Po ogromnych, dobra, ogromnych schodach. Tak wygląda kościół w Solcu Zdrój. Tu mamy, o, tu mamy świętego Mikołaja. Kapliczka zrobiona w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku. Bardzo ładna. Jeszcze z tej strony kościół. Jak wygląda. Tam Ola sobie robi zdjęcia. Do środka nie będziemy wchodzić, żeby nie przeszkadzać. Ale tu mamy, wydaje mi się, Matkę Bożą z Guadalupe. No i taka płaskorzeźba Jana Pawła drugiego. A w tej części mamy ołtarz z sercem Jezusa. Bardzo ładny. Zobaczcie, jaka tu jest wieża. Dzwonnica. Dzwony. Jakieś domy wokół. Wow! A patrzcie, co tutaj jest. Ale fajne. To jest płaskorzeźba z renesansowego nagrobka według tradycji Samuela Zborowskiego. Wykonana w końcu szesnastego wieku. Rzeźbiarz Santi Gucci pochodzi z nieistniejącego gotyckiego kościoła. Tam gdzieś się jawi kolejny ośrodek Cicha Zdrój.
I tu zejście od drugiej strony znowu. Co to tutaj jest?
Nagram ci.
A to jest dar dla parafii. Fundatorami, aha, chodnika są właściciele uzdrowiska Solec Zdrój. Wiesz, jak są pochłonięci modlitwą, wchodzenie i opowiadanie o tym jakoś mogłoby ich, wiesz, zaniepokoić, zszokować nawet.
Mhm.
<laughs> Dobra, teraz jeszcze wam pokażemy, gdzie jedliśmy wczoraj. <laughs> Tutaj budki z lodami zamknięte i piękna fran-, nie, włoska muzyka.
Myślałam, że będą otwarte lody. Bo jak nie przepadam za lodami, wiem, to może dziwne dla niektórych, ale nie.
To teraz byś sobie zjadła.
To teraz bym to zjadła.
<laughs> Tu mamy kawiarenkę pod wieżyczką i to jest ta wieżyczka, którą widzieliście wcześniej. Winnica Złota Wieś. No jak jest taka muzyka, to powiem ci, to nabiera życia tutaj. Powiem ci, to jest to, wiesz, nie?
Tak, bo to są włoskie przeboje miłosne. I masz ochotę kogoś wziąć za rękę i się przytulić po zmierzchu, jak słońce zachodzi za sanatoria.
Tak. Kesara. <laughs> No. O i pięknie gadasz, pięknie mówisz, no. <laughs> Tak. Ale zauważ, że jeszcze są takie tutaj mm, smaczki, że te ubiory są takie też charakterystyczne. Tutaj babcia czy mama jak najbardziej się ubierze, tak?
No, jak żeśmy byli w Krynicy Zdroju, to na deptaku również były takie butiki.
No. Tak.
Ja robiłam nawet takie krótkie filmiki, ale chyba już ich nie mam, gdzie po prostu były wystawiane nakrycia głowy. I to było od moherowych kapeluszy po kwieciste, wyszywane berety, przez słomkowe kapelusze, ale wszystko siedemdziesiąt plus.
No. Aha. A czy rozmiar?
Nie, Ariel, wiek.
A to akurat przechodzimy obok teraz restauracji Magnolia, w której wczoraj jedliśmy, więc wam pokażemy. Tu mamy sklep Groszek, więc można sobie tam kupić.
Pachnie nawet z tej restauracji.
Pachnie, bo zapach był bardzo przyjemny. Restauracja Magnolia, wczoraj jedliśmy tutaj.
Ale już bym tu nie wróciła, mimo że nawet mi to smakowało, ale twoja sałatka, bardzo duże porcje, ale tak naprawdę y, Hmm, chyba lepiej by to smakowało, gdyby tego było odrobinę mniej.
No, Ja tak mówiłem, wiesz, jak ci mówiłem, jedna trzecia z tego by wystarczyła po prostu.
Tak, bo dressing na twojej sałatce był u góry, a pod spodem już mm, tak naprawdę się jadło same te, samą tą e, sałatę.
A na dole go nie było. On tam nie ściekł w ogóle. Tak. Tak, dokładnie. No ale a, a ty, ty co miałaś? No musisz się pochwalić.
No ja miałam danie dnia, miałam rosół, ale rosół, jak jestem fanką rosołu, tak po prostu to był rosół, e, no czuć było, że to raczej kostka, nie?
Mhm.
E, był słony, ale mało charakterystyczny. E, potem miałam devolaja z, z sałatkami, no i z ziemniakami. Dobre to było, ale
Tak w skali od jeden do dziesięciu ile byś dała?
sześć, ale tak maksymalnie, no.
sześć. A ja tą sałatkę to oceniałbym tak w skali od jeden do dziesięciu to cztery niestety, ponieważ dużo rzeczy było tam kompletnie niepotrzebnych. Po prostu.
Tak. Ale jedliśmy też w innej restauracji, więc jak teraz będziemy szli już do samochodu, żeby się już oddalić z Solca, to będziemy przechodzić koło restauracji, w której są bardzo dobre domowe dania.
Tak. A
Tu idziemy środkiem?
nie, to może tutaj jest aktywna policja, więc <laughs> może jednak zrezygnujmy z tego. O, i tutaj właśnie jest pizza, Syrenka, restauracja dwadzieścia metrów. I tam jest ta restauracja Syrenka. Tu jeszcze mamy aptekę, czyli apteka jest jedna tam, druga jest tutaj apteka. No i tutaj na tym można jeździć rowerami, ale nie można samochodami, tak jak to widzieliście przed chwilą. Nie, bo nie pokazaliśmy tego. Policja podjechała po prostu.
Tak, i będą teraz pisać raporty, bo to będzie ich największa aktywność dzisiaj.
Będzie źle. <laughs> Tak, to na pewno.
Żeby upomnieć kierowcę, że stał na zakazie.
A to wzrokowo nie upomnieli. Tak robili, tak.
Tak, tak robili, pan się bał.
I on się wystraszył, strasznie się wystraszył.
I, no, on się strasznie bał i poszedł, pojechał.
No.
To znaczy, jak myśmy, myśmy odchodzili, to jeszcze stał. Ale na pewno odjechał.
Może był gangsterem.
Potem, no, w Skodzie,
<laughs> Może gangster w Skodzie, czeski gangster.
który poleciła nam tak naprawdę tą syrenkę mm, pani z naszego hotelu.
Stamtąd, z w hotelu Solavo.
I tak do syrenki jest blisko i e, dobre jedzenie.
Tak, e, ja jadłem rybę z frytkami, mintaja bodajże.
Dobre, tak. A ja jadłam schaboszczaka i był bardzo dobry.
Mm. Tak, i całość zmieściliśmy się gdzieś tam, e, nie, przebiliśmy setkę, sto osiem złotych płaciliśmy, czy jakoś tak.
Ale jeszcze napiliśmy się po piwie.
No jeszcze było piwo, tak.
Tak.
Bezalkoholowe oczywiście, tak, bo to sanatorium. Tutaj kiedyś był taki budynek dosyć duży, ale
Na mapach Street View nawet jeszcze jest ten budynek.
i był opuszczony.
Tak, i mówimy, o kurczę, patrzcie, opuszczony budynek.
<laughs> A tutaj niestety widzicie wszystko.
Ale dzisiaj przyjeżdżamy, weryfikujemy, nie ma.
No. Ale tak ogólnie mam wrażenie, że wiesz, to miasteczko się budzi.
Budzi się po prostu.
No może tak. I co jest fajnego w Solabo, warto to wiedzieć, że są, jest to połączone z delikatesami centrum. I goście są w stanie przejść, jest przejście z hotelu bezpośrednio y, do sklepu.
Tak.
Nie trzeba wychodzić na dwór, można po prostu w szlafroku wejść do delikatesów i z powrotem przemknąć do pokoju.
Tak. Tak. No i tutaj taka ścieżynka. No i będziemy się powoli żegnać z Solcem Zdrój.
No,
Myślę, że filmik Wam się podobał. Taka inna troszkę perspektywa. Mnie się tu ogólnie podobało, powiem Ci.
tak.
Podobało mi się.
Musimy znaleźć jeszcze takie miejsca w Polsce, gdzie byłoby równie fajnie.
I polecać. W szczególności będziemy szukać takich miejsc, które są odpowiednie dla osób, które chcą odpocząć, zrelaksować się.
Powiedzmy takim w naszym wieku, bo dla młodych osób tutaj ta aktywność tro- tutaj będzie trochę ograniczona.
Tak. No pięćdziesiąt plus wydaje mi się. Że, że nasze, nasz cykl jakichś takich filmów, które będziemy starać się kontynuować, obojętnie czy to z, się uda, czy, czy zaskoczy, czy nie, to myślę, że kiedyś ktoś to doceni. Pokazywać takie miejsca, w których e, osoby pięćdziesiąt plus, rodziny, e, babcie z, z wnuczkami, wnuczętami, e, takie coś będziemy pokazywać.
Babcie z wnukami po prostu.
<laughs> Dobra, trzymajcie się, babcie, mamy, dziadkowie, ojcowie i dzieci.
Podsumowując. I tatusiowie.
Cześć.